Halo, halo, cześć, siemano, z tej strony MacieQ i witam was w kolejnym odcinku z serii Top 5 Najlepszych Modów Tygodnia. Na samym wstępie chciałem was zachęcić do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Naprawdę bym był bardzo wdzięczny, jakbyście zostawili tą subskrypcję, a subiki i lajki zachęcają i motywują do dalszej pracy, więc naprawdę byłoby mi bardzo miło, jakbyście strzelili lajka, jak i subika. Przed nami dzisiaj stoi Valtra, oczywiście top 5 najlepszych modów tygodnia, tak jak to wspomniałem przed chwilą. <clears throat> Od razu mogę przypomnieć, że jak zostawicie hashtag mod, to ja wam przypnę serduszko. I pamiętajcie, że do tych modów linki są w opisie w kolejności jak na filmie. No i co? Ja pewnie bez zbędnego przedłużania będę leciał do pierwszego modzika, którą jest zgrabiarka. Dzisiaj trochę będą dwie zgrabiarki, ale fajne tam powychodziły, to chciałem je przetestować. Jak widzicie, tutaj fara KS6D, oczywiście zgrabiareczka, 31 koni wymagane i 3 metry szerokości roboczej. Dodatkowe wzmocnienia ośki możemy sobie tutaj dodać tak czy nie. Ja sobie zostawię na nie, chyba niepotrzebne moim zdaniem. I osłony możemy sobie dać tutaj. Ja sobie dam o tą osłonę. Możemy sobie pozmieniać kolory na taki na przykład tych jakby, co tutaj zgrabiają. Jakby tu dać czerwony na pewno nie, chyba czarny zostawimy, ale o, nie ten kolor mnie interesuje, tylko ten mnie interesuje kolor, że ten bym zmienił chętnie na taki. No i co, pewnie o tak sobie od razu kupimy, 3,5 tysiąca około kosztuje to nas, ja wsiadam od razu do Walterki i testujemy tego modzika. O, ja sobie fowa nie ustawiłem, ale na serii tej to może i być bez fowa. Dobra, ja sobie podczepię. A, zapomniałem, że wiecie co, ja jedną rzecz zrobię. Albo dobra, niech będzie nie będzie ręcznego zaczepiania. No i mamy tak. Ja zobaczę, czy jest jakiś panel IC. Chyba nie, tylko do końca opuszczę. O, cyk. Panelu IC chyba nie ma. Więc ja sobie ją rozłożę. A. Aha, to ja mam o tak, dobra. Trzeba mieć podniesione, żeby rozłożyć. No i można sobie włączyć i lecieć. Tutaj zgrabiać. Ja sobie, wiecie co, dla testu ja sobie dalej tam zrespię tutaj gdzieś. Słomy trochę, tylko tak o tutaj bardziej chcę. 10 tak metrów, bo ja już to testowałem przed odcineczkiem. Tylko że ja na przykład bym dał 900 litrów.
Cyk, o. O takie coś i zobaczymy, czy to zgrabia, bo chcę zobaczyć, czy to zgrabia. Nieważne, że to taka kubka jest wielka, podłużna jedna, ale będziecie widzieć po prostu, że ta zgrabiarka zgrabia. Bo w tej zgrabiarce nie ma co innych funkcji za bardzo, tylko te <laughs> zgrabianie, no ale co ma być innego niby w tej zgrabiarce, ale chodzi mi bardziej tutaj o te funkcje panelu IC, to nic nie ma, a zgrabiareczka bardzo fajna, ale ją już sobie odłożę na bok. Ojejciu, nie w tą stronę zakręciłem. Bo chcę sobie zaraz przetestować kolejną zgrabiarkę, niestety pod rząd, ale ja sobie już ją tak, o, przypomniało mi się, że... Dobra, o tak, zostawimy sobie i ja przechodzę do kolejnego modziku, którym też również będzie, tak jak wspomniałem przed chwilą, zgrabiarka, ale już to coś innego, takiego typowo na polską wieś. Jak widzicie, jest to taka tutaj zgrabiarka Agromet Z216. Zarąbista na polską wieść, <laughs> wieść mamy też dobrą, że wyszła właśnie, no ale sporta, ta zgrabiareczka. Ale idealna jest taką na polską wieś, 25 koni wymagane i 4,5 metra szerokości roboczej. Może niestety tutaj chyba nie możemy zmieniać kolorów, ale wiem, że tutaj jest jeszcze taki o i możecie sobie zmieniać tu różne kolory. Ja sobie zmienię w tym takim modziku, to było coś, tylko trzeba, wiecie co, o tak szybko, <clears throat> o tak zobaczyć i numerki <clears throat> przepisać. 144, 88, 75. No i, bo to jest ten modzik oczywiście. To było 144, 88 i 75. I jest taki sam kolorek fajny, polecam też modzik kolor konfigurator, więc sobie możecie również go pobrać. Ja sobie tutaj... A ja nie kupiłem w ogóle zgrabiarki, bo tak kupiłem ten, ale nie kupiłem zgrabiarki. Dobra, to sobie kupujemy za 1200 tutaj, jeśli chodzi o tą zgrabiareczkę. Tylko wiem, że pierwsze trzeba ten hol. No ja to nazywam... <laughs> No nie wiem, jak to prawidłowo się nazywa dokładnie, ale ja sobie zapnę od razu do ciągnika pierwsze. I jedynie chciałem wam powiedzieć, że nie mam pojęcia, jak to się dokładnie tutaj, bo wszystko jest napisane, że w panelu IC obsługuje się. No i jest ok, ja testowałem sobie przed odcineczkiem, tylko nie wiem, nie chce mi się przyczepić zgrabiarka do zaczepu transportowego, ale to nic, na razie przetestujemy sobie ten tryb pracy jakby, o cyk, możemy sobie zaczepić, jak widzicie.
I sobie pojedziemy również tutaj. O, jak widzicie właśnie przez to, że nie, bo pokażę wam od razu też. O, tutaj da się jeszcze zaczepić. Tak jak jest to tutaj. Powinno dać się tutaj zaczepić i by przy transporcie aż tak to nie jeździło. No ale cóż, już dobra. Nie wiem, możecie też sami to pokombinować, bo ja sam tego nie wiem. Ja sobie rozłożę tutaj oczywiście na panel IC zgrabiareczkę, bo tylko ta jest funkcja, jeśli chodzi o panel IC, i tutaj jest funkcja, bo ja już to sobie zdążyłem sprawdzić poza odcineczkiem. Dobra, ja sobie można chyba sobie jeszcze opuścić. Tak, opuścimy sobie. Cyk. I można sobie, niestety musimy znów tutaj opuścić jakby w ciągniku i włączyć. Niestety musimy, chociaż to powinno samo chodzić bez żadnego tu wałka, nic nie ten. I jak widzicie, można sobie jechać o tak. No i ładnie zgrabia, funkcję pełni. Jedynie szkoda, bo widziałem komentarze do tego modzika. O, można sobie bokiem latać też tą zgrabiareczką. Chodziło mi o to, że nie ma funkcji przytrząsania tu niestety. No ale cóż, może autor w przyszłości doda, ale to się jeszcze zobaczy. Ale tak to jak na teraz spoko sprawa na polską wieś, ponieważ nie wychodziły do tej pory żadne takie nawet do grania, tak mogę powiedzieć, takie zgrabiarki, a tu się jako tako da jeszcze grać. O, można sobie jedynie bokiem latać jeszcze tą zgrabiarką, więc trzeba powolutku jeździć, nie aż tak szybko. Ja sobie tylko, bo chciałam wam pokazać, o tutaj można sobie podnieść, tak. I sobie teraz do transportu jakby przygotujemy i chcę zobaczyć, czy to teraz się podczepi. Może na odcinku zrobi mi wyjątek i się podczepi ten modzik. No nie wiem, no nie wiem, bo coś mi tutaj nie idzie, jeśli chodzi o to zaczepianie. O, cyk. Ja muszę sobie trochę przesunąć ciągniczek. O, cyk. I o to również i chcę zobaczyć, czy to się zaczepi. Dobra. O tak i czy nie? No nie, chyba, ale wy w tym czasie możecie zostawić lajka. Naprawdę bym był też bardzo zadowolony, jakbyście zostawili, a ja tutaj będę kombinował i mam nadzieję, że coś tutaj wykombinuję. O tak, da radę. Nie wiem, czy powinno to tak ważyć, ale tu jest ustawiona waga prawie 2,5 tony, więc to chyba nie jest za realna waga. Chociaż sam nie wiem, wam tego nie powiem. No ale dobra, wiecie co, ja nie będę przedłużał. Po prostu możecie mieć taką zgrabiarkę.
Możecie też sami pokombinować, bo ja też nie mam pojęcia, siedziałem z 10 minut poza odcineczkiem, też próbowałem to jakoś rozwiązać ten problem, ale jak zmienicie kółko, to tak do transportu też może być. Jak jedziecie powoli, o tak o, znaczy jak 20 na godzinę jedziecie, zobaczcie, nic się nie dzieje, jedynie przypatrzcie, musicie zwolnić, jeśli chodzi o zakręty i sobie zwalniacie, leciutko skręcacie i lecimy znów. Trzeba po prostu uważać tutaj, wolniutko jeździć, nie, ale to taką po 30 to maksymalną prędkością, jak będziecie jechać i nie szaleć, jeśli chodzi o skręty, to będzie idealnie. I też, żeby za szybko nie jechać podczas pracy. Jak widzicie, ja sobie jadę 20 na godzinę, zakręcam leciutko i tutaj mi nie szaleje ta zgrabiarka. Ja sobie to odczepię już. Ojejciu, światło włączyłem jeszcze. Dobra, ja sobie odczepię i przejdziemy do kolejnego modzika, a będzie, ja sobie zgaszę, nie, bo to już jednak tym ciągnikiem chyba nie będziemy robić, chyba że w ostatnim modziku jeszcze, ale kolejnym modzikiem jest paczka. A paczka dokładnie kombajnów. Możliwe, że przez dużo osób wyczekiwane, takie bizony, bo one są na modhubie, nie wiem jak to, czy na konsolę jest, czy nie. Ale jest paczka bizonów, jak widzicie jest Z040, Bizon Super. Ojejcie, wszedłem przez przypadek. No i Bizon Rekord. I są tutaj właśnie, tak jak mówię, trzy. Ja nie będę do każdego wchodził, mi się wydaje, że możemy wziąć Bizona Super, bo mi się wydaje, że największą ilość osób ten kombajn interesuje, więc o, tutaj można wybrać sobie, ale ja wybiorę sobie Z056, tak jak to jest napisane. Są 3, 4, 5 wersji. O, co? 550? Nigdy nie widziałem takiego kombajnu. <laughs> 550p jeszcze. O ja. Z takim zbiornikiem nie widziałem, wiecie? Znaczy, ogólnie 550 to pewnie jakiś oddzielny model, ale chodzi o taki zbiornik, nie widziałem. <laughs> Dziwne, dziwne. Ale my sobie weźmiemy takiego najzwyklejszego, o takiego około markę kół możemy z FMŻ-a, Blizzarda i z FMŻ-a, czyli tu nie ma dużo do wyboru. O, można sobie standardowy 2, wąskie opony, można sobie, no tylko wąskie opony i standardowy. Wiecie co, standardowy ja sobie wezmę po prostu. No i sieczkarnia teraz. Kołnierz. Sieczkarnia, sieczkarnia 2, sieczkarnia 3, kołnierz. Ja sobie wezmę kołnierz. Wzór barierki, daszek, kabina, kabina 2, kabina 3, kabina... Nie, już nie kabina, tylko barierki.
No i lecimy dalej z osłonami, tak czy nie? No ale to gdzieś tutaj na dole jest, o tutaj, jak widzicie. No ja sobie wezmę chyba z gumowa mata, pewnie tutaj, o tu. Tak czy nie, ja sobie wezmę tak. I możemy sobie wybrać kolorek. W sumie dzisiaj było dużo czerwonych rzeczy, ja sobie wezmę jakiś taki o miodowy, może to miodowy będzie taki wyglądać, czy nie. Dobra, jak najwyżej sobie zmienimy to, jak będzie już to kupione. O tu. Tylko wiem, że chciałbym zmienić. Ciekawe, czy da radę zmienić. Nie, to tylko kabinę się zmienia. Sieczkarnia. Ojejciu. Wiecie co? Chyba kołnierza się nie da zmieniać, jeśli chodzi o kolor, ale to akurat słabo, bo tu pasowałby czerwony kołnierz. No ale szkoda, no dobra. Tylko sobie kupimy, jak widzicie, reszta skrzynia biegów 2,5 tony się tu mieści. Możemy sobie kupić i od razu do tego można sobie kupić header, ale ja sobie wejdę już przez headery, żebyście widzieli wszystko. Gdzie tu headery do zboża są. Teraz, który to jest header? Najprawdopodobniej jest to ten header, tak. 4,2 metra, 7 na godzinę maksymalna prędkość. Jak widzicie, można sobie wybrać chyba tylko z jednym działem. Zaraz zobaczymy osłony, można dolna, górna, nie. Ja sobie wezmę nie. Model Z040, Z050, ZZ, nie, 550 jeszcze. Z056 1 2. Aha, to takie dziwne trochę tutaj. Ja nie będę tego czytał, bo to dużo mi zajmie tu, ale ja sobie wezmę ten, bo ja mam tam drugą wersję z 056. Ale no fajne też. Wyposażenie dodatkowe. Rozdzielacze łanu, rozdzielacze łanu. A, stół do rzepaku, ładnie tu. Jak widzicie, rozdzielacze łanu jest tam jeden, ten. Tu można sobie drugi dodać, ale można też z samymi tymi. Albo w ogóle można, no właśnie, albo z tyłu do rzepaku wziąć. Ja sobie wezmę ten kolor miodowy według tego, co ja robiłem. A taki to jaki będzie? Nie, to taki to nie chcę. Dobra, ja sobie wezmę taki, nie stół do rzepaku, ja sobie wezmę o tak. Dobra. No i nawet jak miodowy to wygląda. Dobra, ja sobie wsiądę. Na free tracku oczywiście. Ojejciu. Jak widzicie, dźwięki fajne. Nie wiem, czy słyszycie, zobaczę w dźwiękach, czy wy to w ogóle słyszeliście. Mogliście w ogóle, o tak. Ja jeszcze raz gaszę. Dobra.
Ładnie tu odpalił. Można sobie zmienić kamerę, ale to chyba w każdym pojeździe i wiem, czego zapomniałem do daszku. Dobra, szybko zmienię, wiecie? Ojejciu, wejdę czy nie? O tak muszę. O tak. Cyk. Gdzie to barierki? Ale chciałem też daszek. I koloru daszku. Nie, kolor daszku również nie da się zmienić. Ja sobie jeszcze raz muszę odpalić. No i co? Mamy tutaj coś na myszkę. O, otworzyć zbiornik można. Wystaw rurę O. Tutaj już normalnie jest, nie ma panelu IC, jeśli chodzi o rurę. Ale wiem, że coś mi się tu zmieniło i się przestawiło. Tylko nie tu, bo to w tej zakładce jest, o, cyk. A, okej, dobra. No i chcę zobaczyć, czy tu jakiś panel IC występuje, ale chyba jak z ModHuba to nie będzie. Jedynie widzę, że naklejki są złe, bo ja mam super, nie ze 0,50, tylko ze 0,56. Widzę, że tu żadnego panelu IC nie ma, więc ja sobie podczepię header, wiecie? O tak, tylko muszę schować rurę, bo zaraz w Valtrę przywalę. Dobra, cyk. Załączę sobie tak jedyneczkę. Dobra, cyk. I tak musimy naprowadzić, żeby to przyczepić. Ładnie to wygląda, jeśli chodzi o środek też ogólnie tutaj w tym kombajnie, ale teraz ja się uciszę i możecie posłuchać dźwięku, jakim jest odpalanie headeru. No i jak widzicie, pracuje sobie kombajn, bardzo ładnie to wygląda, jeśli chodzi o dźwięki ryk Bizona. Ja sobie wysiądę, bo jak widzicie, ładnie wszystko się trzęsie, jak to u Bizona. Ja sobie wiem, że przyciszę dźwięki, bo możecie mnie w ogóle teraz nie słyszeć. A ja pogłośniłem jeszcze dźwięki, wiecie co, ja sobie tak zmienię. Głośno chodzi, głośno, strasznie. Rura się trzęsie, tył kombajnu się trzęsie, jak to w Bizonie. Wszystko tu działa, jak widzicie. Ja sobie chyba, wiecie co, dla testu szybko zrobię tutaj pole, jakiejś pszenicy, coś takiego. Szybciutko. I możemy sobie to jeszcze przetestować nawet. Dobra, cyk, gotowe do zbioru i lecimy to przetestować. Sobie wyłączę kombajn. Na jedyneczce możecie sobie jechać 9 na godzinę, na dwójeczce możecie sobie jechać 15 na godzinę, a na trójeczce maksymalną prędkością, czyli 22 na godzinę. No, ja sobie wjadę jedyneczką, tak jak to powinno się robić. Opuszczę sobie header i można sobie go załączyć.
No i jak słyszycie, bo chciałem tak, żebyście posłuchali, jak to chodzi w pracy, jak to wszystko tu ładnie wygląda, to bardzo ładnie wszystko wygląda, oprócz tego, że prędkość by można byłoby zmienić, bo to jak chcecie na polską wieś, to 7 na godzinę nie jest do końca realne. Ja bym jechał na przykład takie, wiecie co, o takie na przykład, poczekajcie, muszę tak ładnie wypośrodkować, chyba że ten tempomat mi się uda włączyć, ale w co wątpię. Poczekajcie, o tak. O kurczaki. Wiecie co, ja chyba bym jechał takie 5, 4, coś takiego. O takiego coś, nie. Chcę dla was pokazać, jak to by wyglądało, ale mam dużo jeszcze do pokazania, więc ja sobie chyba to odpuszczę. Ale prędkość by się do zmienienia była, ale dobra, ja sobie nie będę z przedłużania, bo dzisiaj dłuższy będzie odcineczek, bo aż 20 minut, a ja jeszcze mam do przedstawienia dwa <laughs> modziki. No i a kolejnym modzikiem będzie budyneczek, to musi być zawsze na tej serii. Budyneczkiem dokładnie będzie taka paczka budynków. Paczka, no takie dwa budynki, ale też w różnych kolorach. Jest to od Riota, te cztery budyneczki, jest takie coś, ja wam pokażę tak kolorystycznie, jak to wszystko wygląda. Zielone drzwi i tak dalej. Jak widzicie, jest takie coś z takim dachem wersja. Jest wersja taka oddzielna w ogóle, ta sama obora i taka. Moim zdaniem najlepsza jest to ta, zobaczcie, jak to Polska ładnie wygląda. No ja sobie przetestuję sobie tutaj, postawię o tą, bo moim zdaniem ta jest najlepsza. Sobie o tu wyłączę to do tryb swobodny. O, sobie postawimy i idziemy. Ja idę zaprezentować wam to. Jest to bardzo fajny modzik. A jeśli chodzi, wiecie co, ja szybko sobie postawię wam dwa te budyneczki, bo to mało do obchodzenia jest, jeśli chodzi o tu, a drugi budyneczek też będzie spoko, żeby pokazać. Ja sobie o ten kupię. O, cyk. Dobra. Przejdziemy sobie pierwszy do tego dużego. Jak widzicie, jest tutaj, jeśli chodzi o różnicę między tymi dwoma, jest tu dodana jeden przejazd, jeśli chodzi o stodołę i tutaj na począteczku taki mała dobudówka, tak mogę powiedzieć. Coś zaczniemy od tej takiego małego pomieszczenia. Jest tutaj takie pomieszczenie na różne narzędzia, takie dla ozdoby. Jeśli chodzi o drugie pomieszczenie, jest to zbiornik tutaj na mleko występuje. Możemy sobie przejść dalej, tutaj jest takie biuro, można powiedzieć, coś tutaj, jakieś dokumenty podpisać. Takie też ozdób jest dużo. Tu się wychodzi od razu na oborę, tu są przejazdy, od razu otworzę wam drzwi. O tutaj Jest to fajnie założone, tutaj też coś jest do mleka. Ja sobie kupię krowy, tylko nie mam pojęcia gdzie. O tu. Dobra, tu. I można 60 krów tutaj mieć. Jak widzicie, ładnie tutaj stanowiska też są krów i przejazd jest normalny tutaj. Tutaj można sobie też czymś wjechać z boku. A tutaj też kolejne drzwi, bo przejazd jest... O! <laughs> Nie zauważyłem, że tutaj jest już koniec tego, co zabudowałem. Zabudowałem, no z tego, co wyrównałem teren. Tu jest dostęp do krówek, jak widzicie. No i tu jest no taka stodółka, mogę powiedzieć, mała, bo tutaj jest miejsce na coś, na jakieś maszyny, zboże, bele. Tu jest przejazd, no a tu jest górka, gdzie możecie sobie kłaść nawet bele, ponieważ tutaj jak nic nie będziecie kłaść, to nawet ładowarką się wyrobicie i tu możecie te bele kłaść, a tu jakoś turlać, a tu nawet czasami zrzucać jakieś kostki raczej, bo bele się nie rzuca tędy, a tu małe również wyjścia są. O, ja sobie wyjdę tędy i możemy pójść teraz do tego budyneczku, bo to jest praktycznie to samo, bo tutaj jak się otwiera, jak widzicie, jest zbiornik na mleko, coś podobnego. My to zamkniemy, bo to już niepotrzebne nam. Napis jest. O, tutaj od razu jest ten sprzęt, nie ma tam pomieszczeń, z tyłu jedynie tu jest dla tych krów. No i tu co, jest przejazd, tak jak to powinno być. Ładnie to wygląda, drzwi, wszystko fajnie. Tekstury są tu bardzo dopracowane, bym powiedział, ale jest tu też górka, nie zapomnijmy o tym, tylko wiem, że muszę jakoś tutaj, no ja sobie też tu kupię, tutaj macie do wyboru 50 krów, nie 60. O tutaj, cyk, możemy sobie kupić 50 krów. Tu mamy dostęp do krów tych, tak jak to było poprzednio, ale wiem, że ja muszę sobie szybko podjadę waltrą. Ojejciu, mówiłem, że nie będzie używana, ale ja sobie podjadę waltrą, aby sobie wejść na górę, bo tam sobie nie wejdę bez czegoś do podparcia, żeby wejść na to i wtedy na górkę, bo tam to można przez drabinę sobie przez stodołę, a tutaj już tego tak nie zrobimy. Dobra, cyk, cyk, o tu otworzymy, tylko czy się to tak otworzyło, dobra. I teraz wejdziemy jeszcze raz i możemy sobie wejść, jak widzicie, górka jest tutaj, można sobie kostki zrzucać, zarąbiście to wygląda. Bele można również tutaj kłaść, 125, jak nic tutaj się zmieści, więc naprawdę jest to spoko obora, a dokładnie to 4 obory do wyboru, tylko tekstury pozmieniane, ale moim zdaniem najładniejsza z tych wszystkich jest ta. Jeśli chodzi o ostatni modzik, jest to stacja wapnowania dokładnie, tylko nie wiem, gdzie ja mogę to znaleźć, wiecie? Chyba będę tu gdzieś szukał zbiornik, o tu, nie.
Silosy może? Gdzie to by znaleźć tutaj? Poczekajcie. Bo gdzieś to jest. Jakby taka stacja wapnowania ostatnio wyszła fajna. Tylko nie wiem, gdzie ona może być. O, jest. Stacja wapnowania. Ja sobie po... O. To zależy, jaką teksturę wapna macie, bo ja mam zmienioną teksturę wapna. A jak widzicie tutaj na rysunku, o tutaj, o tu, jest oryginalna tekstura wapna. Ja sobie tu postawię to. No i dobra, cyk. Tylko sobie włączę te ikonki, jak one się nazywały, znaczniki stref interaktywnych. No i co, jak widzicie, jest tu górka niby takiego wapna. No i ja sobie szybko kupię jakąś przyczepę, na przykład taką standardową jakąś, sobie podjadę Valtrą szybciutko, żeby to przetestować, bo już dużo odcinek trwa, bo aż 25 minut, no ale jak jest bizon, jest paczka bizonów, są fajne budynki, to dlaczego by tego nie fajnie zaprezentować i trochę dłużej to zrobić, no bo jednak na bizony, na takie paczki rzeczy to więcej czasu schodzi, a zwłaszcza najwięcej czasu mi zeszło na tą zgrabiarkę, wiecie, bo to było trochę kombinowania i na te bizony. Sobie można podjechać, jak widzicie. O tu ja sobie otworzę pokrywę i można sobie kupić takie wapno, o cyk. Napełnia się, jak klikniecie R i od razu wam odejmuje kasę, a przyczepa wam się napełnia. Możecie od razu tu przyjeżdżać z wózkiem do wapna, bo to jak najbardziej też może być, będziecie prosto jeździć z pola tutaj wózkiem, chyba że to się sobie postawicie na polu, to będzie co innego. Tutaj się napełni, zaraz się napełni, zobaczymy i za taką przyczepę na Modejmie odjęło nam prawie 2700 zł za 8000 litrów, więc to też spoko chyba cena. Jeśli chodzi o takie realistyczne, no to fajne, ja sobie już tu zostawię. O tak sobie zakończymy odcineczek, bo już trochę minęło, tu 27 minut odcinka, więc co, w tym odcinku na tyle. Chciałbym was zachęcić do wpadnięcia na film poprzedni na moim kanale, a był to film z serii Polska Wieś, dokładnie chyba to było kupno auta, tak, polecam zajrzeć, bo tam omówiłem te sprawy propos auta. Fajna też nowość na serii, bo jeszcze auta nie miałem. No i co, ja was jeszcze raz zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale, naprawdę bym był bardzo zadowolony, jakbyście zostawili tą subskrypcję. No i co? Ja chyba nie ma co przedłużać, pamiętajcie o hashtagu mod, a ja wam przypnę serduszko oraz pamiętajcie, że linki do modów są w opisie w kolejności jak na filmie. No i w tym odcinku to pewnie będzie wszystko. Trzymajcie się i na razie, cześć!